Dobry wieczór, moje kochane duszyczki. Dzisiaj znowu pogadam trochę <clears throat> Wam do tych główek. Troszeczkę jeszcze będę chciała pogadać, abyście, kochani, nigdy, przenigdy się nie smucili. Kochani, często rozmawiając z Wami, czy pisząc, czy rozmawiając z Wami, prawda, często wszyscy mówicie, że tak, my mamy wiarę w miłość. Tak, ja wierzę w tą miłość, ja wierzę w to partnerstwo. Ale chyba do końca nie rozumiemy, moim zdaniem oczywiście, do końca nie wiemy, czym tak naprawdę wiara jest w miłość. Wiara w miłość. Bardzo ładnie używamy tych słów, często używamy tych słów, tylko chyba do końca nie rozumiemy do końca, nie rozumiemy do końca, do końca, tak? Nie rozumiemy do końca, o co w tym wszystkim chodzi, w tej wierze w miłość. Jeżeli z mojej strony jako rytualistki, to wiara w miłość nie jest, kochani, to bierne czekanie. To jest tylko aktywna nasza postawa. To wiara w siebie, że zasługujemy na miłość, że chcemy ją. Nie siedzimy, nie jęczymy, nie płaczemy, tylko po prostu o tą miłość walczymy, robimy coś w tym kierunku. Nie tracimy czasu na łzy, nie tracimy czasu na szlochanie, nie czytamy głupot w internecie, które jeszcze bardziej nas dołują i które jeszcze bardziej tak naprawdę pokazują nam, że nie ma szansy walczyć o miłość. Walczyć o miłość, walczyć o partnera, walczyć o naszą przyszłość. Czyli tak jak powtarzam, wiara w miłość to nie jest bierne czekanie, że ta miłość przyjdzie sama, że ta miłość zapuka do drzwi, że nasz Romeo nas znajdzie, zakocha się i skończy się to tak jak w bajce, czy prawda, jak na wspaniałych filmach, na romansach, telenowelach tureckich i tych brazylijskich, że <clears throat> tam się czeka i ta miłość jest, prawda? Nie, my musimy o tę miłość walczyć i tak jak w dzisiejszych czasach się walczy o wszystko, wyrywa się pazurami, to my też musimy tą miłość wyrywać pazurami, jeżeli chcemy być szczęśliwi. Wiara w miłość właśnie, jeżeli chodzi o to właśnie bierne czekanie, miałam teraz z moją duszyczką Oleńką. Oczywiście zmieniam imiona, było to Ola i Janusz. Ola 2 lata wierzyła w miłość biernie, czyli wierzyła, że Janusz do niej wróci, bo oni się rozstali po 6 latach związku, pięknego związku, naprawdę magicznego związku. Rozstali się ze sobą i Ola 2 lata biernie czekała na Janusza, bo wierzyła w to, bo wierzyła w miłość biernie, tak? I tak czekała, i tak czekała 2 lata na swojego Januszka, a Januszek świetnie się bawił, świetnie korzystał z życia, poznawał wiele kobiet, ale Nie umiał również stanąć w jednym miejscu, w jednym związku i zbudować coś pięknego, to co zbudował przez 6 lat z Olą. I po dwóch latach takiego biernego czekania Oleńka zgłosiła się do mnie właśnie tutaj, żeby skończyć to bierne czekanie i bierne czekanie zmienić na aktywną postawę, czyli po prostu działamy, zakładamy te nasze przysłowiowe rękawiczki bokserskie, podwijamy mankiety i idziemy do przodu po swojego Januszka. <clears throat> Ola miała bardzo sceptyczne podejście do sprawy, bo te 2 lata czekania tak naprawdę wykończyły ją psychicznie, zdołowały, wkopały w ziemię. Gdzieś tam jeszcze oczywiście przez te 2 lata gdzieś tam się naczytała wspaniałych, mądrych poradników, które jeszcze bardziej ją przytłoczyły niż wyciągnęły z tego dołeczka. I po 2 latach spotkałyśmy się, znaczy spotkałyśmy się, w sensie zgłosiła się Oleńka tutaj do mnie o pomoc. Przedyskutowałyśmy za i przeciw wiele spraw. Oczywiście za pomocą tarota. Tarot tutaj też również uczestniczył, jak tu Olę uratować. Ale to był wrak człowieka. To później oczywiście jest to historia z happy endem, tak, gdzie po 2 latach Janusz w końcu łaskawie, <laughs> łaskawie, może nie łaskawie, tylko z euforią na sercu po prostu odezwał się do Oli i powiedział jej właśnie, że nie umie ułożyć sobie życia z inną kobietą, że to właśnie ona to jest ta jedyna, która przez tyle lat, że nie umiał ją docenić przez tyle lat, to co w ręku miał. Tak, to co miał w ręku, to co miał przy sobie, to co przytulał codziennie, co całował, co razem uśmiech jej, łzy jej, tak? On tego niczego nie doceniał przez te 6 lat. Potem jak ją stracił i próbował sobie ułożyć życie z innymi kobietami, bo myślał, że mu się to po prostu uda. Nie udało się. Wrócił do Oli. Ale tak jak mówię, to była kobieta nie do poznania. Jak zaczęliśmy razem pracować, jak tak, mogę powiedzieć, jak przyszła do mnie, tak, o pomoc, jak rozmawiałyśmy, to kobieta po prostu była wrakiem <clears throat> psychicznym przede wszystkim. Psychicznie ciężko było mi ją bardzo podnieść, ale udało się. I tak jak mówię, z wiary w miłość biernej zmieniła na wiarę w miłość aktywną i po prostu zaczęła walczyć. I jak ruszyła z tego miejsca, <clears throat> w których 2 lata tkwiła, ruszyła i cała jej sytuacja miłosna z Januszem. Są szczęśliwi, mam nadzieję, bo już na razie Ola Nie odzywa się, nie daje znaku życia, ja też nie chcę zadręczać ją pytaniami, co, jak i jak się dzieje i czy się kochacie, czy się nie kochacie. Stanęliśmy na etapie, że wróciły do siebie i po prostu dziewczynie nie zawracam głowy swoją osobą. Więc tak jak mówię, nie wolno stać i siedzieć w miejscu. Mam również duszyczkę, no ta duszyczka moja jest to mężczyzna, który po prostu przychodzi samego siebie, walczy o kobietę, którą tak naprawdę fizycznie nie zna. Zna, tam gdzieś tam rozmawiał z nią, prawda, dużo godzin rozmowy i tak dalej, ale walczy, to jest ona, tak? On wie, że to jest ona i że on chce z tą kobietą być. I ten mężczyzna, co wyprawia, to naprawdę chylę przed nim głowę. Od wszelkich rytuałów, po otwieranie pieczęci, no po prostu dzieje się u niego, dzieje się, ale on dostanie to, co chce. Dostanie swoją ukochaną, bo właśnie on wierzy w miłość aktywnie, niebiernie. I wy też, koteńki, nie możecie <clears throat> siedzieć i mnie to właśnie martwi to, że czas tracicie na rozpacz, że czas tracicie na płacz, zamiast walczyć, po prostu iść do przodu. Po co wam te łzy? Na co wam te łzy? Ja wiem, że czasem jest trudno zahamować wszelkie emocje, że te łzy też są potrzebne. Dobra, popłaczcie sobie, ale bierzcie się, niech ten płacz, wywalcie z siebie cały ten brud, cały ten żal, całą tą taką niechęć do życia, niepewność tego, że będzie dobrze, ale kurczę, po takim płaczu, po takiej histerii bierzemy się za robotę i nie zastanawiamy się, a co będzie, tak jak niektórzy podchodzą do rytuału, jeszcze go dobrze nie zaczną, a już mu się pytają, a jak nie wypali, to co wtedy? Kurczę, nie ma takiej opcji, żeby nie wypaliło. Jeszcze nie zaczynasz rytuału, jeszcze nie zaczęłaś porządnie walczyć, nie zaczęłaś porządnie walczyć o swoją partnerkę, a już się zastanawiasz nad tym, co będzie, jak nie wyjdzie. Hej, stop! Zacznijmy najpierw walczyć, a zobaczymy. A po co ta rozmowa? Po co to zastanawianie się nad tym, a co będzie, jak nie wypali? Jak może po 5 dniach wykonywania rytuału może wszystko tak pięknie ruszyć, że aż się zdziwimy. Nigdy nie zastanawiajcie się, kochani, jak jeszcze nie zaczniecie walki o miłość, nigdy nie zastanawiajcie się, co będzie, jak się nie uda. Ona się ma udać, ta walka, i to jest bezdyskusyjne. I tutaj w ogóle nie ma żadnych podstaw do tego, żeby w to wątpić. Wy nie możecie wątpić. Wy musicie, kochani, jak podchodzicie do walki o partnera, ja to zawsze mówię, że to jest walka. To nie jest jakaś tam wasze widzimisię. Nie, to jest prawdziwa walka o waszą miłość, o waszą przyszłość. To jest walka, nie widzimisię, nie zabawa. I wy musicie akceptować siebie i musicie akceptować też i partnerów, o których walczycie. Bo też są przypadki takie, że że niektóre kobietki właśnie Mam taki przypadek też jeden, że walczy o mężczyznę, ten mężczyzna już jest koło niej, ale ona by najlepiej w nim wszystko zmieniła. Czyli chce go podstosować pod siebie. Ona go nie bierze ze swoimi wadami. Jak się kocha człowieka i chce się z nim być, to kocha się też jego wady, a nie tylko same zalety. A ona już go tam do psychologa, na terapię, już odwyk, już wszystko, bo też tam facet sobie lubi troszeczkę popić, tak? No bo całe życie gdzieś tam prowadził imprezowe życie, spotkał blondynę, zawirowała mu w głowie, no więc też ciężko mu się odciąć jest od dotychczasowego życia, więc, a ona już by chciała w 2 miesiące po prostu faceta zmienić, podporządkować pod siebie w 100%. Tak się nie da. Kocha się kogoś też i z wadami. I nie ma ludzi idealnych, nie ma ludzi takich, wszystkich takich samych, jak my byśmy chcieli, tak? Tak jak mówiłam wielokrotnie, zawsze Heniek zostawi gdzieś majtki, zawsze Heniek gdzieś zostawi skarpetkę, ale to nie jest powód, żeby zakończyć ten związek i go na koniec tą skarpetką zabić, bo on ją zostawił, tak? Jeżeli się kogoś kocha bardzo i naprawdę szczerze, to po prostu się weźmie tą skarpetkę, wrzuci do pralki, bo to jest mały pikuś w porównaniu do tego, jak są potężne problemy w związkach. Rzucona skarpetka czy podkoszulek <clears throat> położony na krześle, naprawdę to nie jest powód w ogóle o to, żeby się kłócić i nie jest powód o to, żeby po prostu ten związek się kończył. Czy ktoś jest bałaganiarzem, bo właśnie moja blondi tutaj jest taka pani, perfekcyjna pani domu, a jej partner jest bałaganiarzem. I to już ją, tu niby walczyła o niego, ale jak zobaczyła, że jest bałaganiarzem, pomieszkali parę dni, to go wypieprzyła z chaty, bo jest bałaganiarzem. No ale hola hola, no. To nie walczyła o sprzątacza, <clears throat> który będzie dbał o jej chatę, tylko będzie walczyła o faceta, który ma inne plusy. Więc tak jak mówię, wy musicie akceptować siebie i musicie akceptować swoich partnerów, o których walczycie w 100%, właśnie z tymi wadami, właśnie z tymi porzuconymi garnutami, skarpetami, czy <clears throat> jaki pił, nadużywał alkoholu i go bierzecie ze świadomością tego, co robił w przeszłości, to po prostu nad tym po prostu powolutku zaczynacie pracować, ale nie wszystko naraz. Ten facet wchodzi do domu i tak musi uważać, gdzie kładzie skarpetki, musi przestać pić, nie może odbierać telefonów od kolegów, bo koledzy mają na niego zły wpływ. Musi, kurczę, uważać, żeby po prostu nie zostawić kubka po kawie gdzieś tam, prawda, na stole. No to wiecie co, no to normalnie można oszaleć, zwariować i rzeczywiście w takiej sytuacji lepiej być samemu.
No niestety, czasem nie doceniamy swojego życia, czasem nie doceniamy swoich partnerów, no i partnerzy czasem również nie doceniają nas, ale my walczymy o szczęście, tak, moje kochane duszyczki? I tak jak mówię, bierzemy, jeżeli walczymy o swoją miłość, to ją bierzemy i z wadami, i z plusami, i z minusami, a później powolutku pracujemy nad tym, żeby troszeczkę zniwelować te wady, a po prostu, żeby był facet czy tam kobitka idealna, taka jak nam się wymarzyło. Kochani, pamiętajcie, wiara w miłość nie jest to bierne czekanie, ale aktywna podstawa. To wiara w siebie, że zasługujecie na miłość i robicie, kochani, coś w tym kierunku. Pamiętajcie, nie jesteście sami, jest wszechświat, są bóstwa, są bogowie, są karty tarota i jest zielona wróżka, która zawsze, jak będzie tylko mogła, to wam pomoże. Pozdrawiam serdecznie, ściskam mocno, życzę przepięknej, cudownej, kochani, nocy i dużo uśmiechu na buzi. Dużo. Buziaczki.